Janusz Grabowski, podcast o możliwościach nieruchomościach. Sprawdzone i dobre porady dotyczące zakupu i kredytowania nieruchomości. Zapraszam do słuchania.
Witam serdecznie. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Aktualności z rynku kredytów, zwłaszcza z rynku kredytów hipotecznych. Przede wszystkim koniunktura nie zwalnia. Klientów kupujących nieruchomości jest bardzo dużo, czy to się budują, czy kupują mieszkanie na kredyt, czy kupują dom na kredyt. Cały czas jest tego dużo. Widać większe zainteresowanie od czasów pandemii zakupami działek, budową domów czy zakupą szeregów, ale tak naprawdę czy to lokale mieszkalne, czy domy, wszystko jest cały czas kredytowane, czy też kupowane za gotówkę, ale no mówimy o kwestii kredytów hipotecznych. No i jak raporty Biura Informacji Kredytowej mówią, robimy rekordowe obroty, tak? Cała gospodarka, cały polski rynek zrobił, uruchomił o wiele więcej kredytów niż to kiedykolwiek było. Wniosków kredytowych też jest dużo, jest dużo zapytań do banków, dużo u nas też jest obrotu, dużo klientów, więc fajnie się dzieje. Miejmy nadzieję, że to jeszcze długo potrwa, ale czy to już jest dalej od yy, dołka, czy bliżej już szczytu? Tego tak naprawdę nikt nie wie. Nie lubię bawić się w prognozy i tak naprawdę robię co mogę, żeby ze wszystkim się wyrobić, żeby klienci otrzymywali jak najszybciej decyzje kredytowe. Jak trzeba, walczy się po godzinach, działa się zdalnie, co można się uzupełnia jak najszybciej, żeby klient, czyli ty, mój drogi słuchaczu, jak najszybciej otrzymał decyzję kredytową, oczywiście pozytywną, na pełną kwotę, na jak najkorzystniejszych warunkach. Co jeszcze? Ceny dalej rosną, może już nie ma takich szałów, jak to było na początku tego roku, no ale patrząc na niektóre ceny materiałów budowlanych, towar często dwukrotnie droższy niż to było na początku roku. Według banków, no dalej ten minimalny koszt budowy domu to jest tak dwa tysiące siedemset do trzech tysięcy, ale według osób, które siedzą w branży budowlanej, mówią, że za stan deweloperski to poniżej trzech i pół tysiąca złotych z metra nie da się wybudować. I jak jest faktycznie? Jeżeli ty sam się budujesz albo dostałeś jakiś teraz kosztorys budowy, będę wdzięczny za informację w komentarzu, jakie ceny wy macie albo po jakich ostatnio zakończyliście budowę, czy planujecie się budować, czy kupić mieszkanie. Nawet ceny nieruchomości w mniejszych, mniejszych miejscowościach potrafią być podobne do tych w większych miejscowościach. Tak więc rynek, można powiedzieć, jest gorący, jakbym nie powiedziano, że miejmy nadzieję, że jeszcze nie rozgrzany do czerwoności, ale no dobrze jest. Dobrze jest. Jeżeli potrzebujesz kredytu, zapraszam do kontaktu.
Na pewno znajdę jeszcze jakieś moce produkcyjne, żeby to zorganizować. Co jeszcze? Co jeszcze? Coraz bardziej wszędzie w mediach straszą wzrostem stóp procentowych. Czy one nadejdą szybko? Na to chwilę jeszcze polityka, Rada Polityki Pieniężnej stwierdziła, że nie podnosi stóp procentowych. Nieoficjalnie się mówi, że do końca przyszłego roku stopy procentowe wzrosną do jednego punkta procentowego. Do wyborów podobno będą w miarę szybko. Po wyborach zobaczymy, co będzie. Do wyborów prawdopodobnie papka tutaj wyborcza będzie taka, żeby ludziom się dobrze żyło, a po wyborach różnie już może być. Mamy jeszcze na to trochę czasu. Zobaczymy, co będzie. Jednakże w drugą stronę K N F, Komisja Nadzoru Finansowego, też mówi, żebyście brali kredyt na maks dwadzieścia pięć lat, bo podobno oczywiście jest bardziej niebezpieczne. Dlaczego? No bo przy zmiennym oprocentowaniu, jak z-, wzrosną stopy procentowe, to trochę bardziej będzie odczuwalne niż przy krótszym okresie kredytowania. No i też K N F zaleca, żeby wiedzieć o tym, że stopy procentowe mogą wzrosnąć. O ile, jak to wygląda, zapraszam do mojego innego odcinka podcastu na temat właśnie wzrostu stóp procentowych, czy kredytów ze stałą stopą procentową, ale coraz częściej pada pytanie klientów, czy stałe oprocentowanie, czy można je wziąć, na jaki okres, czy zmienne oprocentowanie. Rozmawiamy, klienci widzą ratę kredytu przy zmiennym, widzą przy stałym oprocentowaniu, pokazujemy, ile by wyn-, wynosiła rata przy wzroście stóp procentowych i tak przeważnie większość się decyduje na zmienne oprocentowanie ze względu, że na dzień dzisiejszy ta rata kredytu jest niższa. Czy to dobrze, czy źle? Czas pokaże, decyzja tak naprawdę należy do Was. Kolejna kwestia jest to, że na dzień dzisiejszy złotówka spada, wartość naszego pieniądza coraz niższa, Polski Ład swoje robi, a gdy nasza złotówka maleje, to nasze indeksy giełdowe bardzo często wzrastają i to już powoli widać, czy tak dalej będzie, czy nie. Obserwuj. Jeżeli inwestujesz na giełdzie, no to myślę, że tutaj znasz bardziej te mechaniki, mechanikę, która wpływa na zmiany kursów niż ja, więc o tym nie będę dyskutować. Kolejna rzecz, dalej na rynku, może nie jest to aż tak bardzo związane z rynkiem nieruchomości, ale bym powiedział, że po części także brakuje towaru, zwłaszcza półprzewodników, co za tym idzie, wszystkie sprzęty, auta, tak naprawdę prawie wszystko, co jest po części cyfrowe, jest obsługiwane przez półprzewodniki, mikrochipy, co powoduje, że na towar się czeka coraz więcej. Klienci, którzy zamawiali auta, potrafią nawet pół roku czekać na towar, jak nie więcej. Na rynku materiałów budowlanych są też, można powiedzieć, ograniczenia co do ważności terminów ofert. Jeżeli chcesz zamówić towar na za miesiąc czy na za, za kwartał do przodu, pewnie jesteś w stanie, ale bez gwarancji ceny, na jakiej to Co widać? Mamy wrzesień, sezon najmów w pełni, rynek najmu odżył, większość już mam wynajęte, życzę Tobie też, żebyś miał już wszystko wynajęte. Widać, że ludzie się już mniej boją pandemii, jest deklaracja uczelni, że w siedemdziesięciu czy tam osiemdziesięciu procentach jest nauczanie stacjonarne, część zdalne, czy pół na pół. No to wszystko pokazuje, że powinno być lepiej już w tym roku, że ludzie w końcu wychodzą z domów, mają gdzie się spotkać, mają gdzie pracować, mają gdzie studiować. Co za tym idzie, też jest mniej pustostanów. No i przede wszystkim to też znowu powoli nakręca ceny też najmów, gdzie te ceny czynszów trochę wzrastają. Też wynająłem drożej niż to było rok temu czy dwa lata temu, więc no to wszystko powoduje też, że inflacja się napędza. No i tutaj oficjalnie mówi się, że już inflacja jest pięć procent, nieoficjalnie według wskaźników i jaki towar mierzymy, to jest piętnaście czy dwadzieścia procent. To wszystko powoduje, że idzie koniunktura, ludzie kupują nieruchomości, chcą mieć jakieś zabezpieczenie przed stratą ich wartości. No i pytanie, co będzie dalej, co od nowego roku? Koncepcja umowy, przepraszam, umowy, ustawy Polski Ład weszła, składka zdrowotna dziewięć procent dodatkowego podatku. No chyba że masz podatek liniowy, pokazuje, jak rząd pięknie umie liczyć, bo przecież połowa z dziewięciu to jest cztery przecinek dziewięć procent. Jak nie patrzeć, ta większa połowa. Czy to przejdzie? Miejmy nadzieję, że nie, że nie w takiej wersji, że Senat to odrzuci, no bo to jest kolejna danina, to dalej spowoduje, że przedsiębiorcy, biznesmeni będą wszystkie koszty przerzucać na klienta docelowego, zwiększać cenę towaru, żeby im biznes się dalej zgadzał. I my, jako ci ostateczni konsumenci, prawdopodobnie poniesiemy wyższe koszty za te same towary, bo to niestety tak często wygląda, czego nasi rządzący chyba nie umieją zrozumieć. Co jeszcze z takich ciekawostek, jeżeli się interesujesz nieruchomościami, to zapewne wiesz, że od przyszłego roku najem, jeżeli nie rozliczasz tego w działalności jako osoba prywatna, będziesz mógł rozliczać tylko na ryczałcie, nie na zasadach ogólnych, więc jak księgowałeś na zasadach jako prywatnie, na zasadach ogólnych sobie raty odsetek amortyzowałeś, wliczasz jeszcze inne koszty, no to się okaże, że od nowego roku będziesz musiał płacić tylko stawkę zryczałtowaną, nie odliczając żadnych sobie kosztów. Taka ciekawostka, dlaczego to jest robione? Z tego względu, że wpływy z ryczałtów są w większej skali wpływem do rządu, do podatku centralnego, a nie do samorządów, do podatku lokalnego. Co za tym idzie, że tym bardziej wszystko będzie sterowane odgórnie, żeby jak najbardziej jedna sztywna ręka tym wszystkim funkcjonowała. Tak? Podsumowując, jeszcze najważniejsze, jeżeli myślisz o kredycie, dziesięć procent wkładu własnego Jak najbardziej w połowie banków jeszcze można zorganizować. Marża wynosi w tym przypadku między dwa i pół a trzy i pół punkta procentowego, no przeważnie to jest trzy lub około trzy procent plus WIBOR, co za tym daje, że oprocentowanie nominalne kredytu jest między trzy a trzy i pół procenta. W większości przypadków, jeżeli byś chciał kredyt na stałej stopie procentowej, to na okres pięciu czy siedmiu lat byś mógł mieć uzyskać gwarancję między wtedy cztery i pół do pięć i pół procenta w skali roku. Jeżeli byś miał dwadzieścia procent wkładu własnego, co też polecam, jeżeli myślisz zwłaszcza o zakupie mm, dla siebie, żeby mieć tańszy kredyt, ale jeżeli nie masz aż tylu środków, to uważam, że i tak lepiej jest kupić na mniejszym wkładzie własnym, ale już mieć te własne aktywo, niż ciągle tylko zbierać i się zastanawiać, czy będzie szybciej mógł odkładać swoje środki, niż jest wzrost wartości nieruchomości. Tak? Przy dwudziestoprocentowym wkładzie własnym marża oscyluje około dwóch punktów procentowych, między gdzieś tam jeden przecinek osiem a dwa przecinek trzy procent. No plus WIBOR, co za tym idzie, daje oprocentowanie nominalne około dwa do dwa i pół procent. Jeżeli to by było stałe oprocentowanie, no to wtedy szansa uzyskać oprocentowanie około trzy i pół procent w skali roku do cztery i pół procenta w skali roku. Więc tak pokazując mniej więcej stałe oprocentowanie od zmiennego oprocentowania na dzień dzisiejszy, to jest różnica około półtorej procent, czyli mniej więcej tyle, ile wynosiło oprocentowanie na dzień dzisiejszy przed pandemią, a po pandemii. Tak więc to jest taka mniej więcej różnica stałego i zmiennego oprocentowania. Który kredyt wybierzesz, na jakich stopach procentowych, z jakim wkładem własnym. Jeżeli nad tym się zastanawiasz, to zapraszam do kontaktu, a wspólnie zorganizujemy Tobie dobre finansowanie na zakup własnej nieruchomości. Pozdrawiam i do usłyszenia. Janusz Grabowski.